Gmina Wiązownica na Podkarpaciu, która do tej pory kupowała prąd za około 280 zł za megawattogodzinę, otrzymała całkiem niedawno w przetargu ofertę na grubo ponad 2000 zł za megawattogodzinę. Natomiast pomysłem tej i wielu innych gmin, zwłaszcza ze wschodu Polski, na to, jak oszczędzić na kosztach energii, są dzisiaj klastry i spółdzielnie energetyczne, w które te gminy chcą inwestować, czy do których się w tej chwili zrzeszają. Szukają tam inwestorów, mają grunty, gdzie mogą powstać inwestycje, na przykład w duże inwestycje wiatrowe czy fotowoltaiczne, także na dachach budynków komunalnych, co może istotnie obniżyć ich rachunki za energię, pozwalać im nawet sprzedawać nadwyżki prądu. Natomiast dzisiaj właściwie kluczowe dwa elementy to znalezienie i inwestora z pieniędzmi, który mógłby w taki klaster zainwestować, i także firmy obrotu energią, która będzie bilansować sprzedaż i produkcję tej energii elektrycznej.